Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja może trochę inaczej. Panie Burmistrzu, powstają te nowe drogi w miejscowościach wiejskich, ale brak jest na nich oznakowania i boję się, że w pewnym momencie dojdzie tam do jakichś stłuczek czy wypadków. Mogę nie trafić do domu, bo nie będę wiedział, którędy, ale nie o takie oznakowanie mi chodzi. Ale prosiłbym się przyjrzeć temu tematowi i, i, i raczej uporządkować, bo to się zaczyna robić problem na wsi. Druga rzecz, panie burmistrzu, ja w zeszłym roku przy konstruowaniu budżetu wnioskowałem o to, żeby podatek rolny, czy w ogóle w podatku ująć dziesięć czy dwanaście czy dwadzieścia złotych na, powiedzmy tak ogólnie, spółki wodne, na zajęcie się tema-, tematem tych właśnie zarośniętych rowów, zaniedbanych rowów i tak dalej, i tak dalej. Bo okazuje się, że wszystk-, wszystkiemu jest winien rolnik, który jest w polu, zaorał czy nie zaorał ten rów, ale proszę Państwa, każdy mieszkaniec wsi, miasta zrzuca swoje wody deszczowe, burzowe i to spływa do tych rowów. I co? I rolnik musi je czyścić, rolnik musi je utrzymać, no ale rolnika na to po prostu jest nie stać, żeby on to zrobił. Jeśli, panie burmistrzu, nie, nie wygospodarujemy jakichś środków co roku, mniejszych lub większych, na zadbanie o, te, o tą rzecz, będą problemy się powtarzały. Musimy to, temu tematowi się przyjrzeć i spróbować jakoś zaradzić. Taki, to jest taki mój wniosek i taka prośba. Dziękuję.
Ja odpowiem, jeżeli można, i na siedząco, jeżeli Państwo nie będziecie mieli nic przeciwko. Panie Jerzy, aż tak tych rolników bym do końca nie bronił. Gdzie są... Y, ustawa mówi wyraźnie, kto korzysta, ten ponosi koszty i, i powinien y, partycypować w utrzymaniu y, danych y, cieków wodnych. Fakt, że tych rowów w szczegółowości jest kilka, nie? I różnych właścicieli, to jest inna sprawa. Inną rzeczą jest, że nasza tradycja dyscyplinująca, czy dyscyplina, czy mądrość ucieka, każdy rolników w tym również, że były te spółki wodne po parę złotych od hektara, konserwowałoby się te rowy i nie tylko te, i można było wspólnie coś osiągnąć, lepszy stan. Na dzień dzisiejszy y, sytuacja jest taka, że w Środzie Śląskiej jest mała spółka, y, działa wodna, y, ogrodnica bodajże należy y, i poza tym niewielu. Kwestia samych rowów. No trzeba znaleźć sposób i ja go chcę zaproponować Państwu. O jednym mówiłem i nie wiem, no, trzeba będzie się przymierzyć, może nawet do tego budżetu opłaty za powierzchnię dachów i odprowadzonych ilości wody do y, cieków wodnych, odbiorników od wszystkich y, instytucji, mieszkańców. Z drugiej strony od kilku lat Strategię podatku rolnego prowadziliśmy w ten sposób, że maksymalna wysokość podatku rolnego to było osiemdziesiąt procent górnej stawki. Jeżeli jest wola państwa na sto procent i dwadzieścia procent z tego przeznaczamy na melioracje wodne, bardzo proszę, jestem gotowy przyjąć taką propozycję. Z drugiej strony też chcę Państwu powiedzieć, że podatek rolny to naprawdę nie jest yy, mocarz w budżecie gminy, bo jego wartość na dzień dzisiejszy jest milion złotych z całej gminy. Cena poprzedniego kwartału, poprzedniego yy, roku zbóż była niska. Straciliśmy ponad pięćset tysięcy złotych na podatku rolnym. Jest to duże wahnięcie, ponad trzydzieści procent. Ale jeżeli, jeżeli będzie wola, Jurek, i ty przeprowadzisz temat tutaj z rolnikami, z radnymi, żebym przyjął sto procent, proszę bardzo, przyjmuję i dwadzieścia procent oddaję na tylko urządzenia melioracyjne. Dziękuję.